Kurwa. Jebane. Polskie gówno, jebańcy, kurwy niezwymyślone, kurwy jebane szmaty. Zrobili, no. Ty Gizia, ale jak coś to wiesz jak to, no. Wiesz? E. Kurwa, nagrywa jebany chuj byłem ty. Chujafi jebany, ruchacz pospolity. Jebałaś kozę na mieście podobno. Tak? Czy nie? Co się cieszysz? Jak żeś zajeżdżał kozę, to też się cieszyłaś, kurwa. Jebane! Chuj. Kurwa. Kurwa dostępu nie ma przecież. Chuj tam. O. Jebie mnie w kakao. Mm. Ale jak ten, to wiesz co? No, no wiesz. Kurwa. A się kurwa. Hmm? Ty cała się wykręciła ta szpilka. Nie pierdol, że się jeszcze urwała. Nie. O, jak dobrze. Myślałem, że już się ujebała. No i teraz powinien. To będzie przerywał strasznie.